Słuchajcie, możecie już usiąść, już szkoda nie, nie rzucanie. Podziękowanie od nas tutaj, od naszej społeczności. Następnie o szkole naszej pozycję książkową. Jest taka szkoła, żeby pokazać w Warszawie, że jest taka szkoła malutka tutaj w województwie wielkopolskim. Wiem, że pan minister ma wnuczkę, bo się spotkaliśmy kiedyś, to taki frisbee z naszym logo dla wnuczki i taki długopis na pamiątkę dla pani. Tak? I wnuka też, tak? Także gratuluję.
A ja, a ja tu sobie pozwolę, powiedzmy tutaj są długopisy, ołówki, e, przylepne ten, e, również magnesy.
Aha, pokażę.
Tylko tak.